Po dwóch tygodniach deszczu wyszłam w końcu na taras. No i cóż, stwierdzam, że trzeba się wziąć za posprzątanie tego tarasu, bo kwiatki już są marne, więc trzeba je wyrzucić. Niestety już jest jesień. Trzeba czekać na kolejny sezon, gdzie kwiatki będą, więc tutaj wszystko muszę to usunąć. Z tych pelargonii też no niby się trochę zabrały, natomiast no nie ma sensu ich też trzymać, bo do pierwszych przymrozków, a później będą już brzydkie. Natomiast no i tak są jeszcze w miarę normalne. Różyczki muszę owinąć agrowłókniną. No i cóż, przygotowywujemy już teraz trochę na sezon jesienny. Tutaj te róże też już jeszcze mają pąki, natomiast no już jak widzicie mają takie brzydkie liście, które opadają, więc też już trzeba je chyba poobcinać i zawinąć w agrowłókninę, no żeby przezimowały. Ten kwiatek podobno jest wieloletni, natomiast ten tutaj trzeba go wnieść do środka. Nie mam miejsca, żeby go trzymać w środku, więc musi zostać na zewnątrz. Planuję go też obłożyć agrowłókniną, natomiast no pewnie nie przetrwa. Z tych pelargonii jestem średnio zadowolona, bo one kwitły tylko jak je kupiłam, a później głównie miały zielone liście i gdzieniegdzie jakiś tam kwiatuszek był, więc no z tych jestem średnio zadowolona, aczkolwiek były bardzo ładne. No jak widzicie tutaj wszędzie liści, bo padało i no i spadają jednak te liście. Tutaj mam warzywa, jak w warzywniaku zobaczyłam, że tutaj jeszcze są małe yy, poziomki. Natomiast raczej już nie, yy, tutaj o, raczej już nie dojrzeją, bo one już tak z miesiąc są. Tutaj też jest jedna truskawka, która też raczej nie dojrzeje, yy, więc muszę tutaj tą sałatę zużyć. Yy, obciąć jeszcze raz chyba te truskawki. Yy, tutaj jest mięta, która już została obcięta i znowu wyszła, więc no to też wszystko tutaj muszę yy, agrowłókniną okryć, żeby się tutaj nic nie stało. Tutaj też jest dużo mięty, natomiast tutaj wsiałam pietruszkę. Widzę, że wychodzi ta pietruszka, więc może na wiosnę będzie. A tutaj mam, tak jak było, dużo pietruszki. Seler się zabrał niedawno, więc no teraz dopiero wychodzi. Tu jest lubczyk. Rozmaryn już trochę przebrałam i ususzyłam. Nie, to jest tymianek, przepraszam, tymianek. Tu mam sałatę lodową, którą też jem i też muszę ją dojeść. Co to grzmi? Nie, chyba samochód jechał taki jakiś ciężarowy. Natomiast tutaj mam dużo, oregan, dużo oregana, no i chyba to muszę ususzyć, bo szkoda by było, żeby to się zmarnowało. Oregano jest pyszne praktycznie do mm, całej kuchni włoskiej, <laughs> więc no do wszystkich potraw włoskich, więc e, coś na pewno się z tego mm, zrobi. No i tak, tak mamy właśnie tutaj sprzątanie, no i czekanie znowu na wiosnę, aż będą piękne, ładne kwiatki.
Posiedziałam trochę na tym tarasie i nie chce mi się dzisiaj tego sprzątać, więc może jutro się za to ten taras wezmę, bo ma być ładna pogoda już chyba do końca tygodnia, tak więc no myślę, że, że w tym tygodniu ogarnę ten taras, natomiast no nie chce mi się jakoś tak dawniej. No jak są takie cieplejsze dni, to bardziej się chce na tym tarasie robić i tak wiecie, myć ten taras i w ogóle, a jak już taka jesień jest, to no mi się niespecjalnie chce. Pytaliście też o kwiatki, tak więc oświadczam, że wszystkie mi na razie rosną. Tutaj mi wypuszcza, mm, nie wiem jak się nazywa już ten kwiatek, bo oczywiście zapomniałam, natomiast ten kwiatek mi wypuszcza tutaj jednego nowego liścia. Monstera też widzę, że tutaj zaczyna jednego, Maranta mm, też nawet, nawet się zabrała, bo jednego liścia miała żółtego, natomiast no wzięłam jej tego liścia i tutaj widzę, że ma takie grube te liście, to też no rośnie. Pod spodem mam y, też no takie, które, które muszę powiedzieć, że y, rosną. No, a starzec nadal wygląda tak, jak wyglądał, więc no nic się mu tutaj na razie, w sensie no uschło coś tam, natomiast dwie gałązki zostały z czterech gałązek, więc y, mam nadzieję, że będzie, jak nie, no to starca już nie będę kupować. No, sansewierę kwitną. Strelicja wypuszcza nowe, tutaj właśnie o tutaj, czekajcie, o tu, wypuszcza nowego liścia i tam jeszcze też widziałam jednego. Palma areka odchorowała i szczerze mówiąc yy, spryskałam ją jeszcze raz tym takim yy, opryskiem na wszystkie jakieś tam grzyby i yy, grzyby i owady. I yy, no i muszę powiedzieć, że ma nawet czyste te liście, yy, więc yy, więc nie jest źle. Tutaj po prostu, tutaj jeszcze muszę poobrywać te, yy, te suche jakieś tam brzydkie gałązki, natomiast też jak widzicie, o, tu ma nowego. No jest też tutaj, jest nowy też liść ten. Tak więc no nawet, nawet idą, jak na mm, jesienną porę, nawet idą te kwiatki. Tutaj mam nowego storczyka, którego dostałam na imieniny. Co prawda, no jak to nowy storczyk na nowym miejscu, opadły mu, dużo pąków mu opadło, natomiast no niektóre się trzymają. Też widzę, że tutaj wypuszcza o, nowe jakby takie pąki, więc to, co jeszcze? Tego kwiatka kupiłam ostatnio w Auchan za dziesięć złotych, natomiast y, muszę Wam powiedzieć, że dużo już takich y, Dużo już y, liści żółtych oberwałam, więc jemu raczej nie daję szans na przetrwanie. Y, Filodendron bardzo ładnie się zabrał. Y, to było co? Alokacja? Chyba tak. No to na razie jest w takim stanie, jak, w jakim ją wsadziłam. Y, natomiast no, jaka jest, to taka była, ale mam nadzieję, że się zabierze. Paprotka też rośnie. Tutaj mam jeszcze jednego kwiatka, którego przyniosłam z gabinetu męża. Mm, tutaj jest bonsai. Czy jakiś tam się fachowo nazywa, nie wiem jak. Natomiast no, on ma tak, takie etapy, że na jesień zrzuca liście, no i tutaj też zrzuca. Natomiast dodałam mu odżywki do bonsai i mam nadzieję, że tutaj mu się będzie lepiej rosło. Zabrałam się za robienie barszczu w tym sezonie pierwszego i tutaj mam już taką, powiedzmy, podstawę, która się już zaczyna mi tutaj gotować, natomiast ja to będę na takim bardzo małym, bardzo małej mocy płyty jakby tak tylko, wiecie, podgrzewać, żeby mi to nie, się nie zagotowało, bo jak mi się za bardzo zagotuje, to ten barszcz straci kolor. Natomiast mówię, że tutaj jest baza, dlatego że tutaj jak się to ugotuje i <clears throat> upieką się tutaj jeszcze buraczki. Tutaj buraczki piekę, tutaj piekłam cebulkę i dlatego mam taki przypieczony właśnie, przypieczoną blachę. Natomiast tutaj się buraki pie-, pieką. Będą właśnie te buraczki, jak się upieką, będą dokładane tutaj do tej już bazy jakby takiego barszczyku, a na sam koniec pójdą jabłuszka, czosnek, no i to będzie się jakby tam i to zostawiam na noc w lodówce. No i na drugi dzień wychodzi obłędny barszczyk. Oczywiście tutaj jest włoszczyzna taka standardowa bez marchewki, czyli są, jest cebula, por, seler, co tu jeszcze jest? Oczywiście buraki, bo połowę buraków się właśnie tutaj gotuje, połowę się piecze. I co jeszcze jest? Marchewka, <clears throat> liść laurowy, ziele angielskie, pieprz w ziarnach. No i tu jeszcze dodałam dwa grzybki, żeby taka właśnie aromat już taki trochę świąteczny był. Natomiast no wiadomo, że to jeszcze nie będzie taki typowo świąteczny barszcz. No i właśnie później te jabłuszka. Tutaj mam właśnie mieszankę jabłuszek, które miałam ze wsi. Więc no jutro właśnie muszę iść do, jak pojadę na bazarek, to muszę kupić y, łóżka jakieś takie dobrej jakości, więc mam nadzieję, że będzie pysznie. I na drugi dzień barszczyk wygląda tak. Dużo go ubyło, natomiast wyciągłam też wszystkie rzeczy, które gotowały się w barszczyku. Zostały tylko pieczone buraczki. No i tak jak mówiłam, były jabłuszka tutaj na noc zostawione na wierzch i to wszystko było w lodówce, więc teraz tylko podgrzewam i jadę do sklepu kupić uszka.
I kolor. Czekajcie, może tak Wam pokażę. O, mm, tak, a kolor barszczyk ma taki bardzo ładny, jest bardzo gęsty, wręcz taki sok buraczany bym powiedziała. No tutaj kamera jednak nie oddaje tego buraczanego smaku, buraczanego koloru. Natomiast no jest taki typowo buraczany. Tak więc lecę na bazarek, tak jak Wam mówiłam, i po uszka. Dobra, wróciłam z Auchan, kupiłam to, co chciałam kupić. I teraz tak, co kupiłam, pokażę Wam. Uszka, tak jak mówiłam, muszę do barszczu kupić, więc wzięłam dwie paczki. Niestety nie było takich na wagę uszek, tylko były takie pakowane już, no ale nic, takie były, więc spróbujemy takie. Jedne mam uszka z kapustą i z grzybami, drugie mam uszka z grzybami. Z, byłam też w Auchan kupić mężowi kefiry, więc wzięłam mu kefiry i dodatkowo kupiłam już znicze, natomiast zostały mi w samochodzie. Kupiłam już znicze i mm, za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć całkiem takie dość duże, więc fajnie mi się udało je kupić. Myślę, że za tydzień już zniczy nie będzie, bo już dużo było przebranych, przynajmniej w Auchan, a z tego co pamiętam, w Auchan nie dokładają już później, jak jakiś tam braknie zniczy czy asortymentu, więc tak, no ale było też, jak jest Auchan, jak jest yy, Wszystkich Świętych, to jest też Halloween, no i wzięłam tak, Mikołajowi wzięłam taką lampkę świecidło, to jest taki, o, obraca się taki dzyndzelek i świeci. Nie wydaje to żadnego głosu, myślę, że jakby wydawał głosu, to <laughs> Mikołaj by się tego bał. A tutaj sobie po prostu naciśnie i no i mu się obraca tutaj i kręci, więc będzie miał fajną zabawę. Wzięłam takie opaski dla nas trzech. Ogólnie wszystkie te akcesoria w Auchan do, na Halloween były po pięć złotych, czyli takie opaski, jedna to jest taka z yy, pająkiem i jedna to są yy, dyniowe takie, o, dynie takie z filcu, no i jedna takie dynie chyba świecą, albo coś, a no tak, świecą, więc takie po pięć złotych, także one są na rok, więc yy, i dla siebie wzięłam takie okulary. Więc tak, będę tak straszyć w tym roku. No i wzięłam jeszcze balony, bo mamy butlę z helem, więc tak myślę, że może te balony tym helem napompujemy i to z Halloweena. Wzięłam też bułeczki do wędlin właśnie tych, które kupiłam. Ale zanim zaczniemy wędliny, to ser. Gałkę taką owczą, dziewięćdziesiąt procent owcy, dziesięć procent krowy i jeszcze ma dodatkowo serwatka, więc to nie jest taka twarda gałka, tylko taka miększa. Właśnie ona jest idealna do podpieczenia w piekarniku z żurawinką, więc to tak. Masełko, które Wam już też mówiłam nieraz, ser kozi.
Kupuję sobie taki mały kawałek i ja praktycznie tylko ten ser jem, no i twaróg kozi na kanapeczkę, albo taki, do, taki twaróg kozi też jest pyszny do yy, tosta z yy, dżemem porzeczkowym, takim bez cukru yy, i właśnie z tym serkiem, jak się tą otwiera. Mm. Pyszne będzie. No i teraz osoby, które nie jedzą mięsa, nie patrzą, bo będę pokazywać mięsa. Ogólnie wzięłam trochę tych szynek, dlatego że wędlin ogólnie, dlatego że za dwa tygodnie dopiero będziemy, więc na dwa tygodnie ma nam to starczyć. Tu jest taka indyk włoski, to jest y, gotowany, marynowany indyk, bez żadnych konserwantów. Ogólnie te szynki i te wędliny, tak jak Wam mówiłam, są bez konserwantów. Y, jedna, nie, tu jest akurat boczek, taki mm, na przykład do mm, y, podpieczenia sobie taki bekon, żeby zrobić. Nie wiem, jakoś tak mam ochotę na to, a jak jeżeli nie wykorzystam, to dam do zupy, bo to nie zepsuje się, to spokojnie dwa trzy tygodnie może leżeć w lodówce. Tutaj mam taką y, ala lisiecką, tylko że sto procent indyka. To też jest bardzo dobre. Niestety nie było tej krakowskiej takiej, którą zawsze też brałam. Y, tutaj mam taką małą y, laseczkę kiełbasy wiejskiej i to jest taka grubo y, ciachana. W sensie wiecie, mm, to jest taka nie ekstra mielona, tylko są tutaj czuć te kawałki tej, tych, tej szyneczki. To jest sto procent szyneczka, bez żadnych dodatków, w sensie no z szynki wieprzowej. I, i yy, szyneczka wieprzowa yy, z tłuszczykiem. Albo o, może coś Wam takiego pokażę. To też jest taka szynka, która mm, będzie się wysuszać, ojej. Natomiast będzie zawsze dobra i ten aromat będzie zawsze zachowany. I jeszcze wzięłam do spróbowania, z których rzeczy nigdy nie miałam, kabanosiki. Mam trzy rodzaje. Jeden jest z dzika, jeden jest wieprzowo-cielęcy, jeden jest z indyka, także to też będziemy próbować. Jeżeli nie zużyjemy, to tak jak mówię, bigos zrobię, czy, czy coś na pewno y, tam y, zrobimy z tego, natomiast no rzadko jest tak, że czegoś nie y, zużywamy i trzeba będzie z tym kombinować, także na pewno to y, zjemy. Tak więc to mamy z wędlin. Ale już inne osoby mogą patrzeć. Co jeszcze kupiłam? Aha, byłam jeszcze odebrać w five o'clock y, prezent dla mojej szwagierki. Nie wiem, jak się nazywa. Siostry mojego męża, chyba się szwagierka. E, no i e, oka-, okazuje się, że jakiś tam ogólnie prezent zamawiałam przez internet e, z odbiorem właśnie w sklepie five o'clock. No ale jak tam wyszłam, no to przepadłam i kupiłam oczywiście więcej rzeczy, więc, więc tak, już Wam pokazuję. Ogólnie dla szwagierki kupiłam herbaty, więc tego Wam może nie będę pokazywać, bo na pewno też mnie ogląda, więc żeby nie wiedziała, co będzie miała. Więc to tak, pokażę Wam to, co ja dla siebie kupiłam.
No, tutaj mam ten prezent dla właśnie szwagierki. Dobra, no i co kupiłam dla siebie? Wzięłam taką herbatę, yy, ogrzej się, to jest herbata, mm, cze, herbata czerwonokrzew afrykański z dodatkiem skórki pomarańczy i korzennych goździków. Pachniało to obłędnie, wiecie co, patrzę, bo mam na tarasie pranie, ale jest jakiś taki wiatr, że po prostu nie wiem, czy mi tego prania nie porwie. Więc mam nadzieję, że nie, ale zaczekajcie, idę sobie przełożyć tą e, suszarkę. Okej, powinno być okej. Okay. No więc tak, tak jak mówię, herbata, e, herbaciane smaki jesieni, ogrzej się. Kolejno wzięłam sto procent truskawki z morwą bez cukru. Ogólnie dużo tam było mm, przetworów, na przykład były powidła. Ja lubię powidła do pierników, już się taki czas zaczyna, że piernika to by się już w sumie zjadło. No i tam się dodaje powidła, natomiast były powidła z cukrem. Mówię pani, że wszystko pani tutaj ma pięknie, ładnie, natomiast cukier jest, ja nie chcę z cukrem. No i dała mi pani truskawkę z morwą. To jest też taka truskawka, to jest taka konfitura bardziej, którą można też do herbaty dodawać. Yy, jeszcze jedną herbatę mam, czekajcie. Tu jest kawa, tu mam. I jeszcze mam standardowy Earl Grey, herbatę, bo my Earl Grey pijemy, liściastą, ale powiem Wam, że zapach tej herbaty, jak mi pani dała powąchać, no to, to jest genialny zapach herbaty właśnie Earl Greya. Więc będę testować. No i wzięłam też trzy kawy. Jedną kawę mam Espresso Don Vito. To jest taka ziarnista, na razie wzięłam dwadzieścia, dwieście gram. Ogólnie ona chyba za dwieście złotych jest ta kawa, tak więc no jest droga. Natomiast sprawdzę, ja mam ekspres ciśnieniowy, więc wzięłam w ziarnach. Mam też miodowy piernik, też do ekspresu sto gram. I jeszcze wzięłam sobie syrop klonowy, mieloną taką, natomiast pani mi grubiej zmieliła, żebym sobie mogła włożyć tutaj. No tutaj mam opcję w ekspresie, że mogę taką mieloną kawę dać i też do ekspresów ciśnieniowych, więc pani mi zmieliła takie właśnie ziarna. Yy, ale pachnie po prostu. Och, aż bym się napiła teraz takiej kawy. Yy, I co? I to wszystko, tak? Yy, no, tak ja mówię, że prezentu Wam nie będę pokazywać, natomiast chyba to jest wszystko. Idę teraz jeść ten barszczyk, bo już taka głodna jestem. Więc gotuję uszka, idę jeść barszczyk. Yy, no i co, a z Wami się żegnam. Życzę Wam miłego końca dnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.